Siema, jesteście gotowi na ostatni odcinek Zagrajmy w Call of Juarez Więzy Krwi? Mam nadzieję, że tak. Oglądajcie wprowadzenie do ostatniego rozdziału.
Thomas wasn't at the gate. Ray fought like a wildcat. We barely made it out of there alive. He was out of his mind and still out for blood. So I told him the secret of the medallion. I figured it was a fairy tale, but at least it would keep him busy. But it was true. It was real. The medallion led us to the entrance of an ancient vault. The door was already open, and I suspected why. Thomas. Somehow I just knew. Followed the faint light through a passage constructed centuries ago. It was right then and there I made up my mind. I knew what I had to do. I had to save my brothers.
Okej. Zakończenie naprawdę będzie bardzo ekscytujące. Jest i Thomas. Zaraz odegra się scena, która naprawdę będzie szokująca. Była dla mnie szokująca.
I warned you, Thomas. I told you what would happen if you stole another woman from me.
William? You said he was dead.
That is what Juan said.
I told you what I would do. Didn't I tell you?
Thomas, don't. He'll kill you.
I loved you and you lied to me. Both of you. You betrayed me.
What do you want from me, Ray?
I want justice.
Oh my God.
I wanted so desperately to lead my lost brothers towards the light of the Lord, but I failed us all. And now my brothers are mortal enemies. Why? For what? A woman? Gold? Maybe the time for talk is over. Maybe I can show them that there is something more important than pride and avarice and lust.
Pamiętacie, jak w pierwszej części Ray jest księdzem? Zaraz dowiecie się dlaczego.
I will not let you kill Thomas, Ray.
It's none of your business.
To get to him, you have to get past me.
Out of the way!
Ray, for Christ's sake, he doesn't have a gun!
You know what I'm capable of, Ray. I'm a murderer too now, just like you.
I won't tell you again, boy. Step away.
I'm reaching on three. One, two,
Do it.
No!
three!
Niestety, ała. Wow, aż mi ciarki przeszły, poważnie mówię. Ale mam ciarki. William sięgnął po... Sami zobaczcie po co. Świętą Biblię. A Ray go zabił. Ała. Ale mi ciarki schodzą. Masakra. Szkoda Williama, powiem wam. Spoko chłopak. Teraz wiecie, dlaczego Ray był w pierwszej części księdzem. Chciał odkupić swoje winy. O, jeszcze Barnsby przyszedł. Tego tu brakowało.
I've never been one to be superstitious, but maybe this gold is cursed.
How is it you're still breathing, Barnsby?
I don't know. That Apache chief took his knife, cut my ties, and set me free. Not a word why. Wasn't too hard to follow your trail. Must have been the good Lord's will. This gold will help me restore the army of the Confederate States of America. Under my command, the South will rise again, and this time we will be victorious!
Colonel, you've lost your goddamn mind.
And I think the time has come for you two to pay the price for your cowardice and desertion.
A, trudny wybór. Kim chcę grać w ostatnim rozdziale? A, Tomasem długo grałem. Jego broń jest o, dosyć wolna, tu będzie dużo przeciwników. Wiecie, wybieram Reya.
Kill 'em, boys!
Wow, Gatling. Biedny William. <clears throat> Raz, dwa, raz, okej, gramy. Muszę tutaj się wziąć w garść. Nieźle mnie łoją. Chcę podnieść Gatling, ale bo widzę, że mi to nie wyjdzie na dobre. Kurde. I pierwszy dat, tak, yy, właśnie zapomniałem was wspomnieć. Przyzwyczajcie się, że w tym rozdziale będę, będę często ginął. I jeszcze jak ktoś yy, nie lubi tej serii, za bardzo nie ogląda wszystkich odcinków po kolei, a jest moim widzem i czeka, aż dodam jakiś film, to zostańcie do końca, bo będzie bardzo, bardzo ważna i z trudem do przemówienia dla mnie informacja. Dobra, mam nadzieję, że mam dynamit. Ten z Gatlingiem, z Gatlingiem tam stał, dlatego mi tak kiepsko szło. Bierzemy Gatling. O, gdzie jeszcze? Ładuj. Jak widzicie, niezła akcja. Aha, teraz będzie no. Dobra, wstańmy. Muszę zdobyć trochę amunicji. Tak, jak widzicie, piasek zaczyna się sypać tutaj. Coraz więcej tego piasku. Dobra, i teraz trzeba się dostać na górę. Wow, szlak, jeszcze są.
Raz. I dwa. Jeszcze gdzieś? Patrz, tu nie zauważyłem go. Szlak, zginę zaraz. Piasku coraz więcej. Gdzie są te schody głupie? Skąd oni nawalają? Z góry. Dobra, nie ma czasu na zabijanie. Szybko trzeba uciekać na górę. Bo zasypię. Tomas, dawaj. Tu zaraz wiem, że gościu wleci. Dobra, jesteśmy na górze. Teraz trzeba się schować. I tutaj będzie teraz do końca gry.
I've been waiting for this. Bastards over there! Time to die, Lord Vic! Marisa!
Piękna akcja. Szlak, dynamit. Dobra. O, fuck, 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 fuck. Okej. Okej. Teraz nie wczytać, nie. Zapisz. Tak. Tam stoją, my ich atakujemy. Schowany. Dobra, będą dynamitami rzucać, dlatego schowałem się tutaj. O, szlak. No, chodźcie. Szlak tutaj. Dobra, idę tam. Kurde, no.
Marisa!
Okej, Marisa się uwolniła. Zaraz koniec.
You don't deserve to live!
Muszę co chwilę zapisywać, bo to jest ciężkie dosyć.
Time to pay for your
A widzicie, Barsby się wy wychyla. Trzeba go kilka razy trafić, żeby się zgodził na pojedynek.
Will be the beginning of a new Confederacy.
Dostał?
You and me. I've been waiting for this.
Wychyl się. A, dostał.
You'll die, Barsby! You hear me? How many bullets you think you got left?
Come closer and see for yourself.
It all ends here, Barsby. Your dreams are being buried alive. You'll die here with us. What about the South, Barsby? You ready to let it slip away? Like, like I did with my family?
I propose that we meet on the field of honor. A fair fight between me and one of you. God will protect the righteous. Or are you too cowardly to face me man to man?
He's mine.
Okej. A jak widzicie, finałowy pojedynek. Muzyka jak zawsze. Fajna. Okej. Ja się nie odzywam, bo muszę się skupić. Kurde. Szlak. Fuck, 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 fuck. No przecież trafiłem go. A. No ginże w końcu, przez całą grę żeś ginął. A bym go jeszcze podszedł i tak dobił jeszcze w głowę. Dla pewności. Psz. Mogli jeszcze tak jakieś połamane kości dać czy coś. Chociaż zakopanie jeszcze żywcem prawie, też niezłe.
There were three of us in those bitter days, and each of us would have braved the fires of hell for the other. No one could stand against us when we stood together. Three brothers. William, well, he was the best of us. A man of faith. He sacrificed his life to deliver me from evil, like the Savior himself, dying for our sins. Like Running River, who spared the murderer of his own child. William wanted me to find the Lord, and in his sacrifice, I did. Oh, we left the gold. We knew it was cursed. I put away my guns and dedicated my life to serving the Almighty. I became the preacher my brother William always wanted to be, and joined Thomas and Marissa in holy matrimony. William, I know you're looking down on us, and I want you to know your passing was not in vain. And though nothing is like it used to be, one thing remains: we are still a family.
Tak jest. Jak widzicie, gra jest krótka, ale wspaniała. Jak dla mnie jeden z najlepszych takich fajnych F P S-ów. Na Dzikim Zachodzie oczywiście. Koniec. Call of Juarez. Więzy krwi. Gra zaprojektowana i stworzona przez Techland. Polską firmę, pamiętajcie. Tutaj macie jeszcze hmm, autorów. No ja co, no dziękuję wam za uwagę. Kolejne Zagrajmy w ukończone na moim kanale. I mam nadzieję, że wam się podobała ta seria, że ktoś lubi w ogóle tą, tą grę. Może kiedyś zrobię pierwszą część, chociaż nie mam jej, ale ileż to kupić. Grałem w nią, tak jak wspomi-, nie wiem czy pamiętacie, wspominałem o tym, że grałem, ale później musiałem, e, sformatować dysk i nie pamiętam skąd ją wziąłem. Także, e, nie, nie za długo w nią grałem, ale dwójka mi się naprawdę podoba. W trójkę jeszcze nie grałem, ale słyszałem, że jest strasznie marna. I jak już wiecie, nie jest na Dzikim Zachodzie, bla bla bla, ale to nie o tym. Yy, to w sumie wszystko, no. Dziękuję wam za, za uwagę. To było Zagrajmy w Call of Juarez Więzy Krwi. Mm. Dobra, myślę, że to już mogę przerwać.
Teraz będą statystyki. trzynaście minut tylko trwało ostatni rozdział. Gotówka sto siedemnaście, strzał w głowę jedenaście. Z Gatlinga zero. Statystyki ogólne całko... O, pobiłem i to aż o godzinę prawie. Nieźle. Całkowity czas gry siedem dwadzieścia dziewięć i trzy sekundy. Gotówka sześć tysięcy, znaleziono sekrety. Rej trzy godziny. trzy godziny czterdzieści sześć, czterdzieści dwa. A jak widzicie, nie ma dużej różni-, różnicy. Razem. Okej, typ broni wszystkie trzydzieści sześć procent, pistolet dwieście dwadzieścia osiem, karabin czternaście, strzelba trzysta czterdzieści trzy, wow, zabitych. Gatling działo. Ale dużo osób zabiłem. sześćset jeden, siedemset osiem Ray. Pistolet. Karabin dwadzieścia sześć, materiał wybuchowy szesnaście, Gatling sześćdziesiąt dziewięć, działo dziewięćdziesiąt dziewięć, Thomas pięćdziesiąt osiem procent, siedemnaście, strzelba, łuk, Gatling. Ile z łuku zabiłem? pięćdziesiąt sześć osób, nieźle. Z noża? sześć osób. E. A ten nie ma noża. Wszystkie. Thomas razem wszystkie. Okej. Nowy poziom, nowy poziom trudności, bardzo trudny. A, to trzeba dwa razy przejść grę, czy co? Jeden gracz, tryb fabularny. Wybierz... Nie, a, szlak, przepraszam was. Sorki, niechcąco mi się to nacisnęło. E, jeszcze zobaczymy tam sekretów. A, statystyki osobiste, siedem godzin. To chyba na tyle. Ile grałem wcześniej? E, aha, ja nie mam przecież profilu zresztą. Okej. Mm, muszę się wyciągnąć. <clears throat> Bo teraz coś, co bardzo ciężko mi powiedzieć. Nie wiedziałem, że to będzie tak wcześnie. Będę musiał to zrobić. Nie będę was tutaj wtajemniczał w szczegóły, bo to sprawa osobista, ale co roku przed jakąś wakacje i przed wakacjami parę tygodni, i co, i, albo nawet czasami rok temu, miesiąc temu przed wakacjami, po prostu wyjeżdżałem z domu, z mojego własnego domu, z mojego pokoju i będę miał komputer, ale nie będzie mnie. Nie będę nagrywał żadnych filmików. Niestety w tym roku wyjeżdżam trochę wcześniej.
A mianowicie yy, w tą środę, czyli to będzie, już wam mówię, dwudziesty piąty kwiecień. Yy, nie wyjeżdżam do ósmego maja, ale uwaga, no następna seria Zagrajmy Wy i ja wrócę na pełny etat robienia filmów na YouTubie. Dopiero, ciężko mi to powiedzieć, ale wrócę dopiero we wrześniu. Tak, niestety. To sprawa osobista, po prostu mnie nie będzie w domu. I no, ciężko mi to powiedzieć, bo nie wiedziałem, że tak wcześnie będę wyjeżdżał w tym roku. Myślałem, że do, do czerwca jeszcze zostanę, bo jeszcze miałem taką fajną, krótką grę. Na Zagrajmy Wy. Dowiedziałem się dopiero wczoraj. O, także no, bardzo was przepraszam, że nie będziecie mnie ogląd- słychać ani oglądać moich nowych Zagrajmy Wy. Mam nadzieję, że wytrzymacie przez pięć miesięcy. Że nikt nie odejdzie z widzów, tak jak to było jakoś ostatnio. Że miałem dwudziestu pięciu, teraz miałem osiemnaście, teraz mam dwadzieścia jeden. Właśnie chciałem powiedzieć, napisać na moim kanale, że jak będzie dwadzieścia wyświetleń, e, tu, dwadzieścia widzów i tysiąc wyświetleń kanału, to zrobię specjala. We wrześniu y, nowa seria i specjal. Może nakręcę jeszcze jakiś film teraz y, na tym moim wyjeździe. Może będę coś tam nagrywał, postaram się zrobić, bo wiadomo, pięć, pięć miesięcy bez ani jednego filma. Mam nadzieję, że wszyscy nadal będziecie mnie lubić po tych pięciu miesiącach. To jest, no tak, maj, czerwiec, lipiec, sierpień i wrzesień. No to nie, no dobra, przesadzam, cztery miesiące. Przecież we wrześniu wiadomo, początek roku szkolnego, to też tak za bardzo nie będę od razu nagrywał filmów. Ale obiecuję wam, że postaram się szybko y, nagrywać. Także no, dziękuję wam za uwagę. Subskrybujcie, oceniajcie, piszcie komentarze. Ja wam mm, y, życzę. Nie wiem, czego życzę. Y, no, usłysz- do usłyszenia następnego razu. Możliwe, że jeszcze coś nagram. Jakieś, jakieś coś. Tak. Ciężko mi. Ale no, życie. Do usłyszenia. Ja jestem gothicwwe, to była seria Zagrajmy w Call of Juarez Więzy Krwi. Ostatni rozdział. Spotykamy się nie wiem kiedy, bo nic nie obiecuję. Także goodbye. Żegnajcie.